Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras, to jest kolejny odcinek z Just Cause dwa. Okej, no obecnie znajduję się tutaj, odkryłem sobie to miejsce, żebyście nie musieli tracić czasu na mój zbędny dojazd. Także e, dzisiaj polecimy sobie znowu misję od Uralowców. Jak zrobimy wszystkie misje od Uralowców, zrobimy sobie potem wszystkie misje żniwiarzy. Okej, na razie sobie pozbieramy wszystkie skrzynki. A zaraz będziemy się bawić w robienie chaosu. Okej, świetnie, tu mamy pancerz. Hmm. Okej, tutaj za wiele nic nie ma. Dobra. No to lecimy. Okej, trzeba będzie obczaić wszystkie miejsca. Okej. Co my tam mamy? Tam chyba nic nie ma. O, fajnie. Pad jeden. Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj jest. Podejrzewam, że coś będzie koło kościoła. Okej. Mnie granatem jak latam, tak? O, jest coś nawet. Zobaczmy. Hmm. Brakuje troszkę. O! Bolało. Fuck! Spadamy stąd. To już jest poziom ekstremalny, a nie taka sielankowa sobie zabawa, jak ja grałem. Okej, gonią mnie. Dobra, na chwilę tutaj przeczekamy sobie. No, jestem ciekawy, gdzie mnie zauważył ktoś. Dobra. Tam ci chyba w kosmos wylecieli.
Okej, świetnie. Poziom naszego rozgłosu idzie na dół. No. Wspaniale. Teraz spokojnie będę mógł sobie przeczesać tą mieścinę. Hmm. Ciekawe, kogo atakują. Okej, tu nic nie ma. Tu tak samo. I tu też nic nie ma. Hmm. Jestem ciekawy, gdzie to może być ukryte. Co, ty chciałeś mi przejechać? No, zapomnij. O, mamy miejsce ukrycia.
No news yet on the intensive hunt for the White Tiger by thousands of soldiers and police. The White Tiger continues to cause havoc across the country.
No.
It is rumored that he now has many hundreds of followers, all brainwashed into believing his public boasts that he is a god amongst men.
Hmm. I to chyba powinno być wszystko. Okej. Trzeba jakoś tam wejść teraz. No. Super. Kolejna osada odblokowana. Hmm. Coś tutaj jest? Jakiś... Nie, tu nic nie ma. E, dobra, może skoczymy sobie e, znaleźć znajdźkę. Ja przy okazji sobie odblokuję tamto miejsce.
It's a tough job, but somebody's gotta do it.
Okej, zobaczmy, gdzie muszę w tą stronę się udać. Chyba tak, w tamtą. I polecimy sobie już misję od Uralowców. Taki będzie dzisiaj, ludziska, krótki odcinek. No, chyba znowu mi się uda nagrać nawet półtorej godziny materiału. Okej. Jesteśmy na miejscu. Świetnie. O, skok kaskaderski. Może sobie go nawet wykonamy. No ale nie na skuterze. Okej, teraz to rozumiem. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. Aha. Dużo mi to dało.
Sheesh.
No, myślałem, że się uda. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ostatni.
Okej. Ja mam nadzieję, że teraz tam wjadę. A ten pod prąd. Brawo za inteligencję. Ej, no nie idzie tędy skoczyć. Aha, dobra. Odkryte miejsca. Ho. Dobra, tu nic nie ma. Hmm, fajny motocykl. Oj, to będzie duże miejsce do odkrycia. Taka większa mieścina. O, sześć procent. Trochę dużo. Hmm. No to skuter. Okej. Kolejna znajdźka. Dobry punkt orientacyjny. Okej, tam nic nie ma. Zobaczmy. O. Wieżyczka. Dobra. To by byłoby na tyle. Posąg Panego. Dobra, zaraz go też ściągniemy. A najpierw poszukajmy sobie klamoty. Okej. Super, już mnie ktoś atakuje. O, mam pułkownika nawet. Świetnie. Dobra. No to będą postępy. Okej, co tu jest? Hmm. O, fajnie. Kolejna znajdźka. Ła, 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 ła. To bolało. Skąd? Hmm. Przydałoby się poszukać jakąś apteczkę.
Oła, to boli. To boli. Mhm. Oła, no bez jaj. Mhm, mhm, taka znajdźka, znajdźka, znajdźka. O, fuck this shit. A! Dobra, mamy pięćdziesiąt procent. Świetnie. No, trochę niech się sytuacja uspokoi. Tam jest pułkownik. Dobra, zwiejemy na chwilę stąd. No, ślicznie. O, dużo klamotów. O, tu jest kasa nawet, świetnie. Tylko jak zlikwidować tego pułkownika? Hmm. Okej. Okay. Jesteśmy na miejscu. Hmm, tutaj coś jest? Nic. Goło i wesoło. Hmm, gdzieś mi pułkownik zwiał. O, jest, dobra, świetnie. A! <laughs> Lol. Nie wierzę, nie wierzę. E, dobra, może zrobimy taki knyw, że ja sobie kupię snajperkę wczytaj. Nie, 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 nie wczytaj, nie wczytaj. Kontynuuj grę. No i na pewno zacznę od jakiegoś cholernego miejsca. Hmm. Tak, tak jak myślałem. Okej. Najpierw sobie kupimy snajperkę. Małe zakupy poproszę. Mm-hmm. Karabin snajperski. Ulepsz dwadzieścia pięć. No będziemy mieć na full przynajmniej.
A, jak to ładnie wygląda. Szybkostrzelność, wielkość magazynka, super. Kupujemy. Kolejny mój zakup. O, no, no mamy z milion kasy. No nie, dziękuję. A. Dobra, i teraz się poproszę i teraz tak, ewakuacja i do tego miejsca cholernego. I może potem znajdziemy sobie tą znajdźkę dla mm, jednej z frakcji. No, dzięki, przyda się. Okej. E, ten pułkownik gdzieś będzie tam. O, nawet już jest. Dobra. Teraz tak, e, gdzie było przybliżenie? Tutaj. Pięknie. Super. Udało się go ściągnąć. No i po krzyku. Okej, co my tu mamy? Oni mieli granaty, to także warto pozbierać te rzeczy. Mm. O. Sami wysadzają to. To świetnie. Okej, lepiej się stąd usunę. <laughs> Wylecieli w powietrze. Ale nie wszyscy. O, o, może zaboleć. Trochę zamieszania narobiłem. Ale no co tam. Nic mi nie szkodzi. Aha, tu mnie zauważyli. Dobra. O, tam też jadą, lecą do mnie.
osiemdziesiąt cztery procent. Tu gdzieś był posąg Paniego. Więc tam się przelecimy. Hmm. Okej, no to jestem na miejscu.